Jak zarabiać około 3000 zł miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
Obie te duże telewizje prowadzą propagandę. I czy jesteś prawicowy, czy lewicowy, pewnie oglądasz tylko jedną z nich. Jak jesteś centrowy, no to może oglądasz jeszcze Polsat. Ale krótko mówiąc, obie prowadzą propagandę. Ja pamiętam jeszcze takie czasy, kiedy włączało się wiadomości i było coś dobrego i o lewicy, i o prawicy. I to był ten stary świat, który już moim zdaniem niestety zniknął.
Znaczy pod tym kątem to wiadomości były inne na pewno i jakby były bardziej takie płaskie. Nie?
I rzetelne, i rzetelne.
Tak, natomiast też była duża różnica między tymi dwoma stacjami, natomiast nie tak bardzo spolaryzowana, jak jest teraz. Część ludzi jakby się z tobą konsultuje, bo rozmawialiśmy przed naszym spotkaniem. W ogóle ja cię przywitałem do tego dzisiaj, że mamy, witaj Jakubie w nowym świecie, bo już ten świat przed koronawirusem już jest nieaktualny. Mamy nowy świat, można powiedzieć, tak jest świat przed Jezusem, tak samo jest po koronawirusie teraz. Można powiedzieć, odliczamy świat na nowo i jak on się zmieni, to dopiero historia się pisze na nowo i zobaczymy, tak już widzimy pewne efekty, pewne zmiany. Natomiast pytanie o tą izolację jeszcze. I co radzisz swoim klientom na konsultacjach, czy co radzisz na przykład zawodnikom, z którymi trenujesz mentalnie, jakie im dajesz rady, tak żeby tutaj osoby, które nas oglądają, mogły to wziąć po prostu i zastosować?
Tak, myślę, że jest taka jedna główna rada, którą daję, myślę, że prawie wszystkim, może nawet wszystkim w ostatnim czasie, bo tej pracy w Escape'ie mam w ostatnim czasie bardzo dużo, dużo więcej niż przed koronawirusem. Ta rada to plan dnia, czyli jeszcze bardziej niż kiedyś sugeruję, żeby rano podjąć decyzję, może nawet wczoraj wieczorem, podjąć decyzję, jakie dzisiaj chcę kroki podjąć. Czyli na przykład dla sportowców mówię, ok, zrób sobie trening siłowy nóg tam pomiędzy 8 a 8:45, potem sobie zobacz jakiś interesujący wykład na konferencji TED, który dotyczy między innymi sportu, potem może gdzieś tam naucz się trochę o dietetyce, bo to ci się przyda do twojej dyscypliny sportowej, a na koniec jeszcze może poczytaj biografię ulubionego sportowca, bo opisał też swoje wzloty i upadki. I okazuje się, że kiedy na karteczce, albo w Excelu, albo w Asanie, albo w takim narzędziu, które ty stosujesz, mamy plan dnia, to jest mniej miejsca na niepokój i na kołowrot myśli na temat izolacji. Kiedy coś się dzieje, jesteśmy w rutynie działania. Kiedy się nic nie dzieje, siedzimy i